Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Karol Mikielski, inthecage.pl, a ze mną Piotr Kuberski. Witam serdecznie. Oficjalna ceremonia ważenia. Ty jak zawsze uśmiechnięty, zaskoczyłeś chyba Marcina tym batonikiem wysokokaloryczny.
Oczywiście, że tak. Twix z podwójnym karmelem leży nam na pewno obu na żołądku. Witam wszystkich Państwa. <laughs>
Piotruś, wiem, że to nie jest za bardzo, jakby to powiedzieć, takie ciekawe pytanie, no ale ta waga, powiedzmy 84 kilo, no to jest już, że tak powiem, waga takich gladiatorów, że tak powiem, no bo wiem, że schodzisz też troszeczkę z tej wagi, więc opowiedz, jak ten proces przebiegł, no i jak dzisiaj się czujesz, no bo ten karmelek na pewno smakował.
Powiem tak, jeżeli chodzi o kwestię zbijania wagi, ja na co dzień jestem zawodnikiem kategorii ciężkiej, ale w większości łapię się z chłopakami z półciężkiej. Zawsze twierdzę, że ten limit wagowy mistrzowski jest jednak dużo bardziej obciążający, jeżeli chodzi o robienie tej wagi. No jednak to jest 600 gram, tak? A te 600 gram to naprawdę robi się już na końcu ciężko. Łatwo nie było, ale powiem tak, nie byłem jakby, pomimo tego, że gdzieś tam na zdjęciu, które dodałem, nie wyszedłem za świeżo, ale czułem się dobrze, byłem świadom, wszystko się działo w jak najlepszym kierunku, nie było żadnych jakby komplikacji, zawrotów głowy, upadków, straty przytomności, wszystko było w dobrym, nazwijmy to od 1 do 10, jeżeli chodzi o same zbijanie wagi, dałbym spokojną ósemkę, nawet dziewiątkę, z racji tego, że samo poczucie podczas tego było bardzo fajne. W ogóle bardzo dziękuję Mateuszowi z Medic Sport Center, który mi tutaj dołożył wszelkich starań, żeby wszystko było ok. No i tak, i jest ok, jutro nawet jestem gotowy, już jest nieco kilogramów więcej, już jestem dużo cięższy. <laughs>
Okej, w takim razie właśnie Marcin Filipczak, on docelowo w sumie walczył w kategorii półciężkiej, więc twoje sparingi z półciężkimi to chyba się przełożyły na ten okres przygotowawczy, prawda?
Znaczy powiem tak, mój sam okres przygotowawczy nieco się przedłużył, z tego urazu, który miałem wcześniej, miałem się bić w Szczecinie, to nie wyszło, ale też nie próżnowałem, wiedząc o tym, że będę się bił z Marcinem. Marcin, tak jak powiedziałeś, jest zawodnikiem z kategorii półciężkiej. Ja też dokonałem wszelkich starań, żeby to wszystko wyszło jak najlepiej, żeby tych mięśni troszeczkę więcej zbudować, tej siły troszeczkę więcej zbudować, ale też nie stracić na szybkości, też zapewne jutro będę nieco cięższy jak normalnie. Łapałem się zazwyczaj z zawodnikami z kategorii półciężkiej, bo jednak to jest nieco inna fizyka, jeżeli chodzi o w ogóle też samo poruszanie się z kategorii. Ja jestem jednak zawodnikiem, mimo że jestem ciężki na co dzień, nie jestem jakby ciężki w walce. I też dobrze też umieć to wypośrodkować, żeby czasami, kurczę, za bardzo się nie podlać, tak to nazwijmy kolokwialnie, żeby był ten dryg taki do walki, więc jak najbardziej tutaj Dokonałem wszystkiego, żeby tak właśnie z półciężkim móc jakby wystartować na jutrzejszej gali.
Ty jesteś przesympatycznym facetem. Jak możesz to później w klatce odłożyć na bok i powiedzmy parę takich mocniejszych wsadzić dla swojego przeciwnika? Ostatnie pojedynki, no nawet ten pojedynek z Marcinem Naruszczką, no widać, że chyba nie lubisz tej takiej, jakby to powiedzieć, fałszywej złości, budowanej sztucznie.
Powiem tak, na samym początku próbowałem kiedyś dmuchać ten balonik, to było do 3-0. Nie wychodziło mi to dobrze, bardzo źle nerwowo do tego podchodziłem, gdzieś tam taki byłem zadufany w sobie i doszła do tego porażka, która mi bardzo poskromiła, która mi fajnie ucelowała na właściwe tory, więc jestem bardzo z tego zadowolony, bo zrobiłem krok w tył, później zrobiłem 15 <laughs> kroków w przód, więc to jest spoko. Nie mam złej krwi. Dlaczego? Bo Marcin tak samo jak ja trenuje ciężko, jest profesjonalistą, nie było żadnego, z tego co wiem, u niego problemu z wagą, więc z pełnym szacunkiem, jeżeli chodzi o tutaj kwestię przywalenia, no jestem osobą taką, która jak widzi kamery, widzi osoby, które krzyczą, jutro jeszcze będą też bębny, więc będzie jeszcze lepiej, będzie super doping. Mnie to niesie. Ja lubię kamery, kurczę, lubię ludzi, którzy krzyczą, którzy skandują, którzy dopingują, którzy są ze mną, wiem, że są ze mną i naprawdę jak nawet, no zobacz, co się dzieje ze mną, mam gęsią skórę i to mnie mega niesie i to jest właśnie w drugą stronę. Może wiadomo, w każdej walce, w każdym wejściu jest takie, nazwijmy to 2-3 minuty tremy, ale później ona mija i naprawdę sobie płynę i to jest zajebiste, że nie paraliżuje mnie kamery, nie paraliżują mnie ludzie, tylko dodaje mi to skrzydeł, więc to jest naprawdę fajne.
Powiedz mi w takim razie na koniec, jako mistrz, spełniłeś kiedyś, mi powiedziałeś też w wywiadzie po zdobyciu pasa, że spełniłeś swoje marzenie. Piotrek, gdzie jest kolejne?
No jest kolejne, już jest kolejne. Nie ukrywam, że chciałbym się bić w najlepszych organizacjach świata. Tutaj będziemy dokonywać wszelkich starań. Oczywiście pierwsza poprzeczka, którą muszę przeskoczyć, to jest Marcin, ale będę dokonywał wszelkich starań, aby wskoczyć gdzieś na kolejny pułap. No bo też nie ukrywajmy, ja mam już 34 lata, mimo że jestem zawodnikiem kategorii pół średniej, to i tak wiadomo, jednak już mam bliżej końca kariery niż początku, więc chciałbym jeszcze się spełnić, sprawdzić się z dobrymi zawodnikami i też za wiadomo, idą za tym kieszonkowe. No i to jest takie małe marzenie. Jakby chciał się zapytać mnie, co mam na myśli, albo jaką organizację. Organizacji jest kilka, ale to są na razie takie rozmowy między mną a Arturem z artnox, Fight Sport. Kombinujemy, ale jeszcze nie mamy jakby Z ręką na sercu nie mamy żadnych ofert, albo są, jest 50 na 50, czyli ja bardzo chcę, a oni nie chcą. <laughs>
Dobrze, więc ile razy w tym roku możemy spodziewać się ciebie w obronie tytułu, jeśli uda się oczywiście jutro go obronić, no bo mamy dopiero styczeń, więc myślę, że jeszcze 2-3 walki?
Dwie na pewno. Chciałbym, czy to tutaj, czy gdziekolwiek indziej, na pewno dwie jeszcze na 100% bym zrobił. Zobaczymy też, jak będę się trzymał jakby poza sezonem, bo nie ukrywam, że ja lubię zjeść i dla mnie podwójna pizza na podwójnym serze to nie jest żaden problem ją opędzlować. Nazwę to tak, a za to też idzie, ja mam bardzo dużą jakby łapczywość na wodę, mój organizm naprawdę łapie tą wodę bardzo szybko. No jeszcze kilka dni temu miałem 95 kilo, więc dla mnie takie naładowanie się w tą bądź w tą to jest chwila, moment, ale też wiem, że to nie jest do końca zdrowe, więc nie chcę też jakby nadwyrężać swojego zdrowia.
Twój kontrakt daje ci możliwość, aby spełniać się jako zawodnik również za granicami kraju, no bo wiadomo, że jako mistrz możesz mieć jakieś tam, delikatnie mówiąc, jeszcze te kruczki, takie, które nie pozwalają.
Z tego co wiem, tak, kruczki wyglądają w ten sposób, że mogę się bić, ale żeby nie kolidowało to z datą fenu. A tak mogę to robić.
Super, Piotrek, ja życzę ci powodzenia, dajcie dobrą walkę, a zapowiadają się naprawdę ciężkie bomby. Obaj będziecie ważyć na pewno dużo więcej niż kategoria średnia. Ja ci dziękuję, życzę odpoczynku dobrego i co, jutro się widzimy.
I że się widzimy. Do widzenia.
Dziękuję. Dziękuję, Piotrek, dziękuję bardzo.